Wow! Zaraz. Co jest?
Drem, Jolok, witaj, Wundunik. Jestem Paarthurnax.
Jesteś smokiem?
Kim jesteś? Co przywiodło cię do Strunmah, mej góry?
Zaskoczyło mnie to, że jesteś smokiem.
Jestem taki, jakim stworzył mnie mój ojciec, Akatosz. Tak jak i ty, Dowakinie. Powiedz mi, dlaczego tu przybywasz, Wolan? Dlaczego zakłócasz mą medytację?
Muszę poznać krzyk smokogrzmotu. Nauczysz mnie go?
Drem, cierpliwości. Istnieje obyczaj, któremu musi stać się zadość, gdy dowowie spotykają się po raz pierwszy. Wedle tradycji starsi mają pierwszeństwo przemawiania. Usłysz moje tuum, poczuj je w kościach, sprostaj mu, jeśliś Dowakinem. Słowo wzywa. Odpowiedz na wezwanie. Podarunek do
Jol.
Jol, zrozum ogień, jak czynią to dowowie. Pokaż mi teraz, na co cię stać. Przywitaj mnie nie jak elf, lecz jak dowa. Jol! Ach, tak! Sosedow Losmul. Smocza krew jest w tobie silna. Już dawno nie miałem okazji podyskutować z kimś z mego gatunku.
A więc ta wędrówka miała na celu spotkanie ze mną. Niełatwe zadanie dla Zior, śmiertelnika, nawet dla Dovahzos, smoczego dziecięcia. O co chcesz zapytać?
Możesz nauczyć mnie smokogrzmotu?
A, spodziewałem się ciebie. Proda. Nikt nie przebyłby tak długiej wędrówki dla Tinvaak. Ze starym Dową. Nie, ty szukasz broni przeciwko Alduinowi.
Skąd wiedziałeś, że przychodzę po smokogrzmot?
Alduin, Komet, Tit. Czego innego możesz chcieć? Alduin i Dovahkiin wracają razem. Nie znam jednak poszukiwanego przez ciebie tu. Krozis. Moja wiedza tak daleko nie sięga. Twoi pobratymcy, Joe, śmiertelnicy, stworzyli to jako broń przeciwko dowom, smokom. Nasze Hadrimme, nasze umysły nie są nawet w stanie pojąć jego idei.
Więc jak mogę się go nauczyć?
Drem. Wszystko w swoim czasie. Najpierw pytanie do ciebie. Dlaczego chcesz zgłębić wiedzę o tym tu?
Muszę powstrzymać Alduina.
Tak, Alduin, Zejmach, starszy brat, uzdolniony, pojętny i kłopotliwy, jak to często bywa w przypadku pierworodnych. Ale dlaczego? Dlaczego musisz powstrzymać Alduina?
Podoba mi się ten świat, nie chcę, żeby się kończył.
Pruza. Powód dobry jak każdy inny. Wielu myśli podobnie jak ty, choć nie wszyscy.
Niektórzy uważają, że wszystko musi się kiedyś skończyć, by mógł nastać kolejny świat. Może ten jest tylko jajem kolejnego kalpa, kolejnego cyklu, Lein Wokin. Chcesz powstrzymać narodziny nowego świata?
Słuchaj, mnie to za bardzo nie interesuje. Jestem jakoś tam samolubny. Jak każda istota, która ma jakiś instynkt samozachowawczy. Więc generalnie nie jestem tu, by debatować z tobą na temat filozofii. Chcę po prostu przetrwać.
<laughs> W takim razie musisz się jeszcze wiele o dowach nauczyć. Dla dowy najważniejsza jest filozofia. Nieprzypadkowo bitwy toczymy naszymi tuum, głosami. Dla smoka nie ma rozróżnienia między bitwą a debatą. Tinwa, klos, gra. Dla nas to jedno i to samo. Zbyt długo jednak daje już upust swej słabości do przemawiania. Krosis, teraz czas na twoje pytanie. Czy wiesz, dlaczego mieszkam tu, na szczycie Monahaven, zwanego przez ciebie gardłem świata?
Bo lubisz góry, prawda?
Prawda. Jednak niewielu już pamięta, że to właśnie tu Alduin posmakował klęski z rąk starożytnych języków. Farukt Unslat. Możliwe, że jestem jedynym, który pamięta, jak go pokonano.
Za pomocą krzyku smokogrzmotu, prawda?
Tak i nie. Wiknus Nikron. Klęska Alduina nie była ostateczna. Gdyby była, nie pojawiłbyś się tu, szukając sposobu na pokonanie go.
Ówcześni Nordowie z pomocą krzyku smokogrzmotu zdołali poważnie zranić Alduina, lecz to nie wystarczyło. Okmulak Enslad. Wykorzystano Kel, prastary zwój. Dzięki niemu rzucono go w odmęty strumieni czasu.
Prastary zwój? Co to takiego?
Jakby to wytłumaczyć twoim językiem? Dowowie posiadają nazwy dla rzeczy, których Jor nie widzą potrzeby nazywać. To artefakt spoza czasu. Nie istnieje, lecz zawsze był. Rach Walan są fragmentami kreacji. Kelle, prastare zwoje, jak wy je nazywacie, często były wykorzystywane do wieszczenia. Tak, przepowiednia o tobie pochodzi z prastarego zwoju. To jednak tylko cząstka ich mocy. Sofas Sulejk.
Twierdzisz, że starożytni Nordowie wysłali Alduina w przyszłość?
Nieumyślnie. Myśleli, że zniknie, zaginie na wieki. Myje. Wiedziałem, że w końcu się pojawi. Tid bo amativ. Czas zawsze płynie naprzód. Dlatego właśnie mieszkam tutaj. Czekałem przez tysiące ludzkich lat, wiedząc, gdzie się pojawi, lecz nie wiedząc, kiedy.
W jaki sposób ma niby to mi pomóc?
Tit Krent. Czas został tu strzaskany z powodu tego, co starożytni Nordowie zrobili Alduinowi. Jeśli przyniesiesz Kel, ten prastary zwój tutaj, do Tit Achran, załamania czasu.
Mając prastary zwój, którym złamano prąd czasu, może zdołasz przenieść się wstecz na drugi koniec rozłamu. To byłaby szansa na nauczenie się smokogrzmotu od jego twórców.
Interesujące. Wiesz, gdzie mogę znaleźć prastary zwój?
Krozis. Nie, niewiele wiem o wydarzeniach, które miały miejsce na dole w czasie, gdy tu mieszkałem. Zapewne wiesz więcej niż ja.
Bardzo w to wątpię. Esbern lub Arngeir muszą coś wiedzieć.
Ufaj swoim instynktom, Dowakinie. Krew wskaże ci drogę.
Dobrze, to zranię kogoś i puszczę go, żeby uciekał. Dobra, a co gdy już znajdę prastary zwój?
Przynieś tutaj, do Tit Ahran. Potem Kele Womindok. W takich kwestiach nic nie jest pewne. Spodziewam się, że więź zwojów z Tidahran wywoła wizję. Rzut oka na moment ich stworzenia. Potem poczujesz, poznasz smokogrzmot. Moc, jaką miał przy pierwszym wypowiedzeniu. Dojrzysz Fut Fadon, moich przyjaciół, Hakona, Gormlaith i Feldira.
Przyjaciół to smoki?
To pierwsi śmiertelnicy, których nauczyłem Tuum. Pierwsze języki. Przywódcy powstania przeciwko Alduinowi. W owych czasach byli potężni. Sama próba pokonania Alduina, Sahrot Hyun. Od tamtej pory Nordowie mieli wielu bohaterów, ale żaden nie był większy.
W jaki sposób prastary zwój mógł przenieść Alduina w czasie?
Womindok. Nie wiem. Może samym czynem sprawili, że wiedza została wymazana. Dowowie są dziećmi Akatosza. Dlatego też jesteśmy nadzwyczajnie zespoleni z biegiem czasu. Zapewne też szczególnie wrażliwi. Ostrzegałem ich przed tak pochopnym działaniem. Nawet ja nie mogłem przewidzieć konsekwencji. Nunst nihon. Nie posłuchali.
Twierdzisz, że tam byłeś?
Tak. Kilkoro z nas sprzeciwiło się Alduinowej jego tyranii. Wspomogliśmy ludzi w jego obaleniu. Nie ufali nam jednak. Nior. Nie mieliśmy wstępu na ich sekretne narady. W dzień upadku Alduina byłem daleko stąd, ale wszyscy dowowie poczuli rozdarcie czasu.
Co dokładnie robi smokogrzmot?
Nie jestem w stanie ci tego dokładnie wyjaśnić. Nigdy nie słyszałem, by ktoś go użył. Kogan to pierwszy tłum stworzony całkowicie przez śmiertelnych. Podobno więzi smoka w okowach śmiertelności. Dla nieśmiertelnych dowów jest to zupełnie von Mindoran. Niepojęty koncept.
Jesteś mistrzem siwobrodych. Czy inni przychodzą tu na szkolenie?
Od wieków już nauczam drogi głosu, a tłum jeszcze dłużej. Nie, Dowakinie. Inni już nie przychodzą po wiedzę, Saran. Jesteś pierwszą osobą od ponad 100 lat. Rozmyślam nad Rotmulag, słowami mocy. Uczę, jak ich używać. To mi wystarcza.
Medytujesz nad słowami? Jak?
Wiedza o słowie mocy to przyjęcie jego znaczenia. Zastanów się nad znaczeniem Rotmulag. Gdy wypełni cię ono na wskroś, dane słowo stanie ci się bliższe. Czy będę cię uczył, Dowakinie? Które słowo cię wzywa? Są trzy do zgłębienia. Fus, Faim i Jol.
Jol.
W twoim języku to słowo znaczy po prostu ogień. Ucieleśniona zmiana. Pierwotna potęga. To prawdziwe znaczenie słowa Jol. Sulejk. Moc. Posiadasz ją jak wszyscy dowowie, ale moc bez działania i wyboru jest bezwładna. Wyobraź sobie, że w twoim suum, w twoim oddechu rozpala się płomień. Sum ark mora. Co spopielisz? Co oszczędzisz?
Chcę medytować jeszcze nad słowami mocy.
Które słowo cię woła, Dowakinie? Fus, Faim czy Jol?
Fajm.
W twoim języku oznacza to wygaśnięcie. Śmiertelni szybciej uczą się tego słowa niż dowowie. Wszystko, co śmiertelne, z czasem gaśnie, pozostawiając tylko duszę. Przemyśl znaczenie duszy. Unslat zi. Gdy kruche ciało zetrą tryby czasu, dusza wciąż trwa. To Faim. Niech jego znaczenie cię wypełni. Sum ark mora. Twoja dusza tchnie w ciebie nowe siły.
Jeszcze chcę medytować.
Które słowo cię woła, Dowakinie? Fus, Faim czy Jol?
Fus.
To siła w twej mowie. Ale gdy próbujesz siłować się ze światem, on także nie pozostaje dłużny. Wyobraź sobie, w jaki sposób moc może być wykorzystywana bez wysiłku. Wyobraź sobie szept, który spycha wszystko na swej drodze. To fus. Niech jego znaczenie cię wypełni. Sum ark mora. Gdy świat na ciebie napiera, ty naprzesz na świat ze zdwojoną mocą.
Dziękuję ci, Paarthurnaxie.
Dream your lok. Witaj. Sum ark mora.
Miłego wieczoru! Chodźmy, Ledio. Jakie ładne widoki, że aż nie chce się schodzić. Gdyby tylko ciepło jeszcze było. Wierzysz w to, co się przed chwilą zdarzyło? Nowe słowa. Nowe krzyki. Czyste niebiosa dopiero co. Nieujęta siła to już wcześniej. Ognisty oddech. To mi się spodoba. Trąba powietrzna. Ha. Wspaniale. Dobra, teraz trzeba pogadać ponownie z przywódcą. Hej.
Dowakinie.
A, to nie ty. Hej!
Czyli Paarthurnax się z tobą rozmówił. Smocza krew tętni w twych żyłach jasnym ogniem. Czy odpowiedział ci na twe pytania? Czy nauczył cię krzyku smokogrzmotu?
Nie, ale powiedział mi, gdzie mogę go zdobyć.
Niech tak będzie. Skoro uważa, że musisz się tego nauczyć, spełnimy jego prośbę.
Potrzebuję prastarego zwoju, z którego skorzystali starożytni. Wiesz może, gdzie go znajdę?
Nigdy nie darzyliśmy zwojów zbyt wielką uwagą. Sami bogowie lękają się mieszać w takie sprawy. Gdzie go znaleźć? Bluźnierstwo zawsze było domeną magów z zimowej twierdzy. Być może zdołają ci coś powiedzieć o prastarym zwoju, którego szukasz.
Wspaniale. Dobra, to lecę tam. Dziękuję ci.
Niech niebiosa cię strzegą.
O, słychać, że ktoś trenuje. Dobra, więc zimowa twierdza tutaj jest. Jakoś tak można przejechać z tej strony pewnie. No to w drogę.